Po odejściu z Pytania na śniadanie, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski nie zwlekali z podjęciem nowych wyzwań i zainicjowali własny program internetowy. W drugim odcinku gościli Magdalenę Bajsarowicz, ekspertkę od narcystycznych i toksycznych osobowości, co stanowiło okazję do pogłębionej rozmowy na ten trudny temat. Ciekawostką był drobny incydent z przedwczesnym udostępnieniem odcinka na Instagramie Cichopek, co świadczy o niecodziennej otwartości na komunikację z widzami, nawet pomimo drobnych potknięć. Rozmowa z Bajsarowicz ujawniła, że temat narcyzmu i toksycznych relacji jest bliski i ważny dla prowadzących. Wypowiedź Cichopek o manipulacji i emocjonalnej niestabilności osób o cechach narcystycznych pokazuje jej zrozumienie problemu i osobiste zaangażowanie w dyskusję. Stwierdzenie, że skoro narcyz jest w stanie zmanipulować swojego psychoterapeutę, to jest w stanie zmanipulować sędziego w sądzie. Podkreśla złożoność i trudności w obcowaniu z takimi osobowościami, jak również potencjalne wyzwania, przed którymi mogą stanąć ofiary takich zachowań w systemie sądowniczym. Analiza Cichopek dotycząca dziecinnych zachowań osób narcystycznych, wskazująca na ich emocjonalną niestabilność i brak dojrzałości, dodaje wartości do dyskusji na temat radzenia sobie z toksycznymi osobowościami. Wspomnienie o zatrzymanym rozwoju emocjonalnym tych osób rzuca światło na źródła ich zachowań, co jest ważne dla zrozumienia, jak ważne jest wsparcie i edukacja w tym zakresie. Premiera drugiego odcinka zbiegła się w czasie z ważnymi ogłoszeniami Katarzyny. Ta udała się do kliniki na badania, o czym jeszcze w nocy musiała poinformować swoich fanów. Na Instagramie oficjalnie ogłosiła dobre wieści, a ja jestem po kolejnych badaniach, jakie to jest wspaniałe uczucie, wiedząc, że jest wszystko w porządku, cieszyła się Kasia. Potem zaapelowała do ludzi, kochani, badajcie się regularnie, przekazała późną porą. Inicjatywa Cichopek i Kurzajewskiego, polegająca na prowadzeniu programu traktującego o trudnych i ważnych społecznie tematach, świadczy o ich chęci wykorzystania swojej platformy do edukacji i wsparcia osób mogących znaleźć się w toksycznych relacjach. Jest to cenna inicjatywa, która może przyczynić się do zwiększenia świadomości na temat narcyzmu i pokazania możliwych dróg radzenia sobie z takimi wyzwaniami.